Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym momentem? Ten moment, kiedy wszystko wydawało się w porządku. Rozmawialiście, śmialiście się, planowaliście wspólne rzeczy. A potem cisza. Kompletna cisza. Żadnych wiadomości, żadnych telefonów, żadnych wyjaśnień. Po prostu zniknęła bez słowa. Witaj w Myśl Głęboka. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, bo dzisiaj zagłębimy się w jedną z najbardziej bolesnych, ale jednocześnie najważniejszych prawd o relacjach międzyludzkich. To nie jest kolejny poradnik o tym, jak odzyskać ex-dziewczynę. To nie jest też sesja żalenia się nad sobą. To jest brutalna analiza prawdy. Prawdy o niej, ale przede wszystkim prawdy o tobie samym. Bo widzisz, kiedy kobieta znika bez słowa, to nie jest przypadek. To nie jest jej dziwactwo czy typowo kobiece zachowanie. To jest komunikat. Jasny, precyzyjny komunikat, który większość mężczyzn odmawia usłyszenia. Przez następne 40 minut przejdziemy razem przez labirynt ludzkiej psychiki. Odkryjemy, dlaczego cisza mówi więcej niż 1000 słów, dlaczego kobiety wybierają milczenie zamiast konfrontacji i co najważniejsze, co to wszystko mówi o tobie jako mężczyźnie, partnerze i człowieku. Przygotuj się na podróż, która może być bolesna, ale która zmieni sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje relacje na zawsze. Cisza ma swój własny język i ten język jest uniwersalny, niezależnie od kultury, wieku czy doświadczenia. Kiedy kobieta przestaje z tobą rozmawiać bez wyjaśnienia, nie robi tego z okrucieństwa. Robi to, ponieważ już próbowała komunikować się z tobą na wiele innych sposobów, a ty nie usłyszałeś. Pomyśl o tym, ile razy w ostatnich tygodniach czy miesiącach przed jej zniknięciem mówiła coś, na co odpowiedziałeś tak, tak, nie słuchając naprawdę. Ile razy wyrażała swoje potrzeby, które zignorowałeś, myśląc, że przejdzie jej to. Ile razy dawała ci sygnały, że coś jest nie tak, a ty udawałeś, że wszystko jest w porządku. Cisza to nie brak komunikacji. Cisza to ostatnia forma komunikacji. To moment, kiedy słowa straciły swoją moc, bo zostały już wcześniej zlekceważone. Kobieta, która znika bez słowa, nie robi tego impulsywnie. To jest wynik długiego procesu, podczas którego czuła się niesłyszana, niewidziana, niedoceniona. Ale tu zaczyna się prawdziwa lekcja. Bo pytanie nie brzmi, dlaczego ona to zrobiła, ale dlaczego ja nie widziałem, że to się dzieje.
To różnica między człowiekiem, który szuka winnego, a człowiekiem, który szuka prawdy. Zanim kobieta zniknie bez słowa, zawsze, bez wyjątku, wysyła sygnały. Te sygnały są jak dym przed pożarem. Można je zlekceważyć, można udawać, że ich nie ma, ale nie można powiedzieć, że ich nie było. Pierwszy sygnał: zmiana w komunikacji. Jej wiadomości stają się krótsze. Odpowiada, ale bez emocji. Przestaje dzielić się drobnymi szczegółami z dnia. To nie jest bycie zajętą. To jest wycofywanie emocjonalnej inwestycji. Drugi sygnał: zmiana w planowaniu przyszłości. Kiedy przestaje mówić o rzeczach, które będziecie robić następnym razem lub w przyszłym miesiącu, to znaczy, że w jej umyśle ta przyszłość już nie istnieje. Trzeci sygnał: zmiana w fizycznej bliskości. Nie chodzi tylko o seks. Chodzi o małe gesty. Jak siedzi obok ciebie, czy szuka twojego dotyku, czy reaguje na twoją obecność. Ciało zawsze mówi prawdę przed umysłem. Ale najważniejszy sygnał to ten, który większość mężczyzn całkowicie ignoruje. Przestaje się z tobą kłócić. Kiedy kobieta przestaje walczyć o relacje, przestaje wyrażać frustrację, przestaje próbować cię zmienić. To nie znaczy, że jest szczęśliwa. To znaczy, że się poddała. Dlaczego kobiety wybierają milczenie zamiast bezpośredniej rozmowy? Odpowiedź leży głęboko w psychologii ewolucyjnej i społecznej kondycjonowania, ale też w czymś znacznie bardziej podstawowym – w lęku przed konfliktem, który nie przyniesie zmiany. Przez tysiące lat ewolucji kobiety rozwinęły strategię unikania bezpośredniej konfrontacji jako mechanizm przetrwania. W relacjach ta strategia przejawia się jako test. Nie test w sensie manipulacji, ale test w sensie sprawdzenia, czy partner sam zauważy problem i podejmie działania. Kiedy kobieta przestaje mówić wprost o swoich potrzebach, to często dlatego, że wcześniej mówiła, a jej słowa zostały zignorowane lub zbanalizowane. Przesadzasz. To nie jest ważne. Załatwimy to później. Te frazy są jak wyrok śmierci dla otwartej komunikacji, ale jest w tym też głębsza prawda. Kobieta, która znika bez słowa, często robi to, bo wie, że każda rozmowa o zakończeniu relacji stanie się negocjacją. A ona już podjęła decyzję. Nie chce być przekonywana, manipulowana emocjonalnie czy błagana o pozostanie. Chce po prostu odejść z godnością. To nie jest okrucieństwo. To jest forma szacunku dla siebie i paradoksalnie dla ciebie, bo daje ci przestrzeń na refleksję bez presji natychmiastowej odpowiedzi. Teraz nadchodzi najtrudniejsza część. Moment, kiedy musisz spojrzeć w lustro i zadać sobie pytanie: Co we mnie sprawiło, że ona wybrała milczenie zamiast rozmowy? Jeśli jesteś jak większość mężczyzn, twoją pierwszą reakcją będzie gniew. Jak mogła tak ze mną postąpić? To nie fair. Zasługuję na wyjaśnienie. I masz rację. Zasługujesz. Ale pytanie brzmi, czy ty dawałeś jej poczucie, że zasługuje na bycie wysłuchaną, gdy próbowała z tobą rozmawiać? Prawda jest taka, że kiedy kobieta znika bez słowa, to znaczy, że w jej odczuciu ty już dawno przestałeś być dostępny. Emocjonalnie. Może byłeś fizycznie obecny, może rozmawialiście o codziennych sprawach, ale emocjonalnie byłeś nieobecny. To może być bolesne do zaakceptowania, ale właśnie tu leży największa nauka. Każdy związek to lustro. Reakcje partnerki są często odbiciem tego, jak ją traktujesz, jak słuchasz, jak respondujesz na jej potrzeby emocjonalne. Jeśli była w stanie zniknąć bez słowa, oznacza to, że przez długi czas czuła się niewidzialna w relacji z tobą. A kiedy ktoś czuje się niewidzialny, w końcu staje się niewidzialny. Dosłownie. Jedna z najbrutalniejszych prawd o długich relacjach to fakt, że miłość może powoli przekształcić się w przyzwyczajenie, nie zauważając momentu tej transformacji. I właśnie ta nieświadomość często prowadzi do sytuacji, gdzie partner znika bez ostrzeżenia. Kiedy zaczynałeś tę relację, prawdopodobnie każdy jej gest był dla ciebie ważny. Słuchałeś jej opowieści o pracy, pamiętałeś o małych rzeczach, które lubiła. Robiłeś wysiłek, żeby ją zrozumieć, żeby jej sprawić przyjemność, żeby być obecny w jej życiu. Ale gdzieś po drodze ta świadoma miłość zamieniła się w automatyczne funkcjonowanie. Przestałeś pytać, jak minął jej dzień, bo wiesz, że powie, jeśli będzie chciała. Przestałeś zauważać jej nowe fryzury, bo przecież wygląda zawsze ładnie. Przestałeś planować niespodzianki, bo ona wie, że ją kochasz. To jest pułapka komfortu. Myślisz, że skoro jest obok, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Ale relacja to żywa roślina. Bez dbania, bez świadomego wysiłku, bez regularnego podlewania uwagą i troską, po prostu usycha. Kobieta, która znika bez słowa, często robiła to przez miesiące w swoim sercu. Fizycznie była obok, ale emocjonalnie już odeszła. A ty nie zauważyłeś, bo przyzwyczaiłeś się do jej obecności jak do mebla w pokoju. Żyjemy w czasach, gdzie mężczyźni są bombardowani sprzecznymi komunikatami. Z jednej strony słyszą, że powinni być silni i niezależni. Z drugiej strony, że powinni być wrażliwi i otwarci.
W tym chaosie wielu mężczyzn całkowicie traci kontakt ze swoimi emocjami. Współczesny mężczyzna często traktuje emocje jak problem do rozwiązania, a nie jak informacje do zrozumienia. Kiedy partnerka mówi o swoich uczuciach, jego pierwszym instynktem jest znalezienie rozwiązania, podanie rady, naprawienie sytuacji. Ale czasami ona nie potrzebuje rozwiązań, potrzebuje zrozumienia. Ta różnica w podejściu do emocji tworzy przepaść komunikacyjną. Ona próbuje dzielić się swoim wewnętrznym światem, a ty próbujesz ten świat zorganizować, uporządkować, usprawnić. W efekcie ona czuje się niezrozumiana, a ty czujesz się bezradny. Emocjonalna niedostępność nie oznacza braku uczuć. Oznacza brak umiejętności rozpoznawania, nazywania i wyrażania tych uczuć w sposób, który tworzy prawdziwą bliskość. To jest skill, który można rozwinąć, ale wymaga to świadomego wysiłku i praktyki. Kiedy kobieta znika bez słowa, często dzieje się to dlatego, że przez długi czas czuła, że rozmawia z murą emocjonalnej niedostępności. I w końcu przestała próbować. Jedna z najbardziej destrukcyjnych sił w relacjach to ego, które nie pozwala nam przyznać się do błędów, słabości czy potrzeby zmiany. Kiedy ego kontroluje nasze reakcje, stajemy się niezdolni do prawdziwego słuchania i uczenia się. Pomyśl o ostatnich rozmowach z nią przed jej zniknięciem. Ile razy, kiedy wyrażała niezadowolenie lub krytykę, twoją pierwszą reakcją była obrona. To nieprawda, przesadzasz, zawsze coś ci nie pasuje. Te frazy to głos ego broniącego się przed prawdą. Ego ma jeden podstawowy cel – utrzymać nasze poczucie, że mamy rację i że jesteśmy dobrzy. Ale prawdziwy rozwój wymaga czasami przyznania, że się mylimy, że możemy być lepsi, że mamy obszary do poprawy. A to jest coś, na co ego nigdy dobrowolnie się nie zgodzi. Kiedy partnerka próbowała z tobą rozmawiać o problemach w relacji, prawdopodobnie aktywowała twoje mechanizmy obronne. Zamiast słuchać jej słów, słuchałeś swojego ego, które szeptało: ona atakuje ciebie, musisz się bronić, nie daj się zdominować. Ale prawda jest taka, że większość kobiet nie atakuje. One próbują naprawić. Kiedy mówią o problemach, to nie dlatego, że chcą cię skrzywdzić, ale dlatego, że chcą poprawić relacje. A ego interpretuje każdą krytykę jako atak na twoją wartość jako mężczyzny.
Jednym z najgłębszych lęków każdego człowieka jest strach przed pokazaniem się takim, jakim naprawdę jest. To dotyczy szczególnie mężczyzn, którzy od dzieciństwa uczą się ukrywać swoje słabości, wątpliwości i lęki. W relacjach ta maska wszystko pod kontrolą staje się więzieniem. Ona widzi człowieka, który zawsze ma odpowiedzi, który nigdy nie wątpi, który nie potrzebuje pomocy. Ale to nie jest prawdziwy człowiek. To jest persona, którą nosisz jak zbroję. Prawdziwa bliskość wymaga autentyczności. Wymaga momentów, kiedy możesz powiedzieć nie wiem, boję się, potrzebuję cię, popełniłem błąd. Ale jeśli całe życie uczyłeś się, że to oznaki słabości, to te słowa nigdy nie przejdą ci przez gardło. Kobieta, która znika bez słowa, często robiła to dlatego, że nie czuła, że zna prawdziwego ciebie. Znała twoją maskę, twoją fasadę, twoje publiczne oblicze. Ale nie znała twojego wewnętrznego świata, twoich lęków, marzeń, wątpliwości. Paradoks polega na tym, że próbując być idealnym mężczyzną, stajesz się mężczyzną niemożliwym do pokochania przez prawdziwą kobietę. Bo prawdziwa miłość to akceptacja całości. Nie tylko mocnych stron, ale też słabości. Nie tylko sukcesów, ale też porażek. Relacje mają swoje cykle, a jednym z najbardziej niebezpiecznych jest cykl stopniowej alienacji. To proces, w którym dwoje ludzi żyjąc pod jednym dachem powoli staje się dla siebie obcymi. Pierwszy etap. Przestajecie rozmawiać o ważnych rzeczach. Komunikacja ogranicza się do logistyki. Kto robi zakupy, kiedy przyjdą goście, czy zapłaciłeś rachunki. Głębokie rozmowy o marzeniach, lękach, nadziejach znikają z waszego repertuaru. Drugi etap. Przestajecie się nawzajem zauważać. Ona zmienia fryzurę, nie komentujesz. Ty masz trudny dzień w pracy, ona nie pita. Żyjecie obok siebie, ale nie ze sobą. Trzeci etap. Przestajecie dzielić wspólne aktywności. Ona ogląda swoje filmy, ty grasz w swoje gry. Każde ma swoje zainteresowania, swoich znajomych, swój świat. Dom staje się miejscem, gdzie śpicie, a nie gdzie żyjecie razem. Czwarty etap. Przestajecie się wzajemnie potrzebować emocjonalnie. Ona przestaje przychodzić do ciebie ze swoimi problemami. Ty przestajesz z nią dzielić swoje sukcesy. Każde radzi sobie z życiem niezależnie. I wtedy przychodzi ostatni etap – znikanie bez słowa. Bo w jej odczuciu wy już dawno nie jesteście parą. Jesteście współlokatorami, którzy kiedyś się kochali. A z współlokatorem nie trzeba się żegnać, gdy się wyprowadza. Mężczyźni i kobiety często komunikują się w różnych językach emocjonalnych, a brak świadomości tej różnicy prowadzi do ogromnych nieporozumień i frustracji z obu stron.
Kiedy kobieta mówi, czuję się zaniedbana, mężczyzna często słyszy, jesteś złym partnerem. Kiedy mówi, chciałabym, żebyś więcej ze mną rozmawiał, mężczyzna słyszy, nigdy nie robisz nic dobrze. Ta różnica w interpretacji tworzy spiralę niezrozumienia. Kobieta komunikuje emocje, żeby się połączyć. Dla niej dzielenie się uczuciami to sposób budowania bliskości. Mężczyzna komunikuje, żeby rozwiązać problem. Dla niego każda wypowiedź to albo prośba o działanie, albo krytyka jego kompetencji. Ta różnica prowadzi do frustrującego ping-ponga. Ona próbuje się zbliżyć emocjonalnie, a on proponuje praktyczne rozwiązania. Ona czuje się niezrozumiana, on czuje się nieakceptowany. Ona chce więcej bliskości. On czuje się krytykowany za to, kim jest. Kiedy kobieta znika bez słowa, często dzieje się to po długim okresie prób komunikacji, w języku, którego nie rozumiałeś. Mówiła o uczuciach, a ty odpowiadałeś logiką. Mówiła o potrzebie bliskości, a ty dawałeś rady. Mówiła swoim językiem, a ty słuchałeś swoim. Zrozumienie tego nie oznacza, że masz stać się kobietą. Oznacza to, że musisz nauczyć się dwujęzyczności emocjonalnej. Jest taki moment w życiu każdego mężczyzny, kiedy przestaje pytać, dlaczego ona to zrobiła. I zaczyna pytać, co mogę z tego nauczyć się o sobie. To jest moment prawdziwego przełomu. Moment, kiedy z ofiary stajesz się uczniem. Kiedy przyjmiesz, że jej zniknięcie bez słowa nie było aktem okrucieństwa, ale komunikatem o stanie relacji, otwiera się przed tobą przestrzeń do rozwoju. To nie jest łatwe. Wymaga to złożenia broni, zejścia z pozycji obrończej i honest spojrzenia na swoje zachowania. Może po raz pierwszy w życiu zaczniesz pytać siebie, jak ja słucham, jak reaguję na krytykę, jak wyrażam swoje emocje, jak tworzę przestrzeń dla drugiej osoby w relacji. Te pytania są bolesne, ale są też wyzwalające. To jest różnica między mężczyzną, który będzie powtarzał te same błędy w kolejnych relacjach, a mężczyzną, który wykorzysta to doświadczenie do stania się lepszą wersją siebie. Pierwszy będzie zawsze winił kobiety za niekomunikatywność. Drugi będzie budował umiejętności prawdziwej bliskości. Prawda jest taka, że ona może już nigdy nie wrócić. I to jest w porządku, bo prawdziwa lekcja nie polega na odzyskaniu jej, ale na zrozumieniu siebie. Na rozwoju jako mężczyzna, jako partner, jako człowiek zdolny do głębokiej, autentycznej relacji. Tradycyjny model męskości, który mówi, że mężczyzna musi być zawsze silny, zawsze pewny siebie, zawsze kontrolować sytuację, jest nie tylko przestarzały, jest destrukcyjny dla głębokich relacji.
Prawdziwa siła mężczyzny nie polega na braku emocji, ale na umiejętności radzenia sobie z emocjami. Nie polega na dominacji, ale na umiejętności współpracy. Nie polega na byciu niedostępnym, ale na byciu wybiórczo dostępnym dla odpowiednich osób. Mężczyzna XXI wieku to ktoś, kto potrafi powiedzieć nie wiem, pomyliłem się, potrzebuję pomocy i nie czuje się przez to mniej męski. To ktoś, kto rozumie, że wulnerabilność to nie słabość, ale podstawa prawdziwej bliskości. W relacjach taki mężczyzna nie próbuje być alfa czy beta, próbuje być human. Prawdziwym, autentycznym człowiekiem, który ma swoje mocne strony i słabości, swoje lęki i marzenia, swoje potrzeby i granice. Kiedy kobieta znika bez słowa, to może być ostatni sygnał alarmowy, który dostajesz od życia. Zmień się albo zostań sam. Nie w sensie romantycznym, ale w sensie egzystencjalnym. Bo człowiek niezdolny do prawdziwej bliskości jest zawsze sam, nawet w tłumie. Ale jest nadzieja, bo każdy mężczyzna może nauczyć się języka emocjonalnej bliskości. To kwestia choice, nie genetyki. Dotarliśmy do końca tej podróży przez labirynt męskiej psychiki i kobiecego milczenia. Jeśli dotarłeś do tego momentu, oznacza to, że masz odwagę zmierzyć się z trudnymi prawdami o sobie i swoich relacjach. Pamiętaj, kiedy kobieta znika bez słowa, to nie jest jej problem z komunikacją. To jest twój komunikat o tym, jakim partnerem byłeś. To nie jest powód do wstydu. To jest powód do działania. Prawdziwa męskość to nie udawanie, że jesteś doskonały. To continuous work nad sobą. To gotowość do słuchania, uczenia się, zmieniania się. To odwaga do bycia prawdziwym, nawet jeśli to oznacza pokazanie swoich słabości. Może następna kobieta w twoim życiu nie zniknie bez słowa. Nie dlatego, że będzie inna, ale dlatego, że będziesz inny ty. Będziesz mężczyzną, który słucha nie tylko słów, ale też ciszy. Który widzi nie tylko to, co jest pokazane, ale też to, co jest ukryte. Który rozumie, że prawdziwa siła to umiejętność tworzenia bezpiecznej przestrzeni dla drugiej osoby. To był Myśl Głęboka. Jeśli ten materiał dotknął cię i sprawił, że spojrzałeś na siebie z nowej perspektywy, zostaw like i subskrybuj kanał. Bo prawdziwa zmiana zaczyna się od momentu, kiedy przestajemy pytać, dlaczego oni, i zaczynamy pytać, dlaczego ja. Do zobaczenia w następnym odcinku Głębokiej Psychologii Męskiej Duszy.